Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny odcinek z The Long Drive. I jedziemy. Jeżeli widzieliście poprzedni odcinek, to wiecie, że koła się rozleciały i się pogubiły. W ogóle jakiś dziwny był wczorajszy... Yy... Tak, wczorajszy odcinek, bo ja to nagrywałem. Tak, wczorajszy odcinek był dość specyficzny. No ale cóż. I dzisiaj raczej postaram się jechać ostrożnie, bo te koła, które tutaj widzicie, te tylne, zostały zapożyczone od N P C ta, przez co one znikną. Więc jeśli nie znajdę żadnych kół, dwóch co najmniej, w budynkach, to nie będę mógł jechać. Więc przydałoby się, żebym jednak znalazł koła. Albo jechał ostrożnie, czyli na pewno nie tak. Ale no, życie, tak. Dzisiaj mam plan dojechać co najmniej do sto siedemdziesiątego kilometra. Patrząc po odcinkach, po, chciałem robić po pięćdziesiąt na każdym. W praktyce wychodzi na to, że z tych iluś tam odcinków, nie wiem ilu, zrobi się trzy razy więcej, bo powinienem być na trzysetym kilometrze, a nie miałem nawet sto pięćdziesiątego w tym odcinku. Więc jestem tak naprawdę połowę w plecy. No ale rzadko jest tak, jak chcielibyśmy, żeby było, więc trzeba się przyzwyczaić. No ale cóż, tutaj w grze jakoś b-, bardzo dużo. Nie będę się raczej odzywać, od razu mówię, bo tutaj to jest pustynia, tak? Tu jedziesz i pilnujesz się drogi, to wszystko. To ciężko nawet coś skomentować, nie? Wkurzać się na N P C można, jak budynek jakiś jest nowy, o modach. Właśnie, a propos Chaos Moda, bo w poprzednim, chyba w poprzednim odcinku, albo dwa odcinki temu, mówiłem o Chaos Modzie, że mógłbym pobrać i zrobić film z tego. <clears throat> Albo nawet jakiś challenge, żeby dojechać do setnego, tysięcznego, no, tysięcznego to już w ostateczności, kilometra. I też by się zrobiła z tego miniseria. Więc jak chcecie, to możecie napisać, czy chcecie Chaos Moda zobaczyć. A temperatura silnika, a temperatura normalna jest, dobra.
Hmm. Hmm. I co, na czerwonej pustyni jesteśmy. Oj. Boże. No kurde, no. No, nie mogę, po prostu nie mogę. To moje koło, prawda? Oczywiście, że moje koło. Jasne, że moje. <clears throat> Co najgorsze, miałem do wyboru albo walnąć w autobus, który się dziwnie zrespił, albo walnął o kamień, nie wiem w sumie. Zrespił się tak bardzo dziwnie. Albo <sighs> przywalić w słup. No i w takim wypadku już jest co komentować, tak? Bo, bo mało co nie zdechłem, jak widać tutaj <clears throat> na kierownicy. Prawie mi się umarło. No też bardzo dziwna fizyka jest niszczenia w tej grze, bo uderzyłem przodem, zamiast mi, żeby maska wypadła, albo nie wiem, chłodnica, o kaktus w ogóle mamy w silniku, to mi wypadły tylne drzwi, tylna maska i koło. Tylne, nie, przednie. Chyba że to ma jakąś logikę i na to poleciały, poleciała cała siła. Ech, zapatrzyłem się, przepraszam. Już przestaniesz, dziękuję. <clears throat> Nie ma nic, ani w oddali, ani za nami. W ogóle mało domków na tym save'ie jest na razie. sto czterdzieści pięć. No i git. Policja nas przegania, no nie mogę po prostu. O, domek, no. Akurat mówiłem, że mały jest. Wiecie, o, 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 aha. Aha, aha. No i powiedzcie mi, co tu się stało? Macie tu jakiś kamień? Nie macie tu żadnego kamienia. No i fajnie, nie ma tu kamienia, nic tutaj nie ma. A ja uderzam i wypada mi koło. Cudownie. Po raz drugi będziemy składać samochód do kupy. Cudownie. No dobra, wrócę po to koło po prostu już. Nie mogę. Śmiałem się z tego policjanta. Samego mi samochód też wywaliło oczywiście. W mniej znany sposób. A i też rozważam zrobienie też filmów kilku z Car for Sale Simulator dwa tysiące dwadzieścia trzy, więc piszcie, czy chcecie zobaczyć. Jak będziecie chcieli, to nagram, jak nie będziecie chcieli, to nie nagram, nie? Proste.
I nie... Jakby ja się dostosuję, tak? Do siebie przy... Od kiedy można... Znaczy, attach everything, nie? Ale... Koło mogłem do siebie przyczepić i z tym biec. Oj. Dobra. Nie, nie da się. Dobra, przynajmniej jesteśmy przy domku, tak? W całości tak naprawdę. Aha, jeszcze to. W całości tak naprawdę. Prawie w całości. Co jest świetną motywacją do dalszego próbowania w jeździe, żeby się dostać na dalsze odległości. Więc bardzo dobra motywacja. Mam nadzieję, że tylko się rozrusznik nie zepsuje, tak jak w poprzednich silnikach tam. Pierwszym. Ajajaj, jak się popsuje rozrusznik, to znowu będzie trzeba silnik wymieniać, bo nie ma tutaj opcji. Przynajmniej jak szukałem, to nie znalazłem. Chyba że jakaś jest. Ale chyba nie ma. Dobra, strzał, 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 dobra. Co tutaj? Lampy, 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 lampy. O, mój samochód. O, mój samochód potrzebuje lamp. No tak. O, nie pasują, no. Kto by się spodziewał? Dziwne. Tylne? A, tylne nie wypadają, no tak. Y, mam bardzo przyciszoną grę, bo jakbyście się zastanawiali, nie wiem, czy to u was tak słychać, bo ja mam bardzo cicho grę, ze względu na to, że nie mogłem dostosować w inny sposób, bo ja po prostu nie potrafię. Pewnie to drugie, tak. Tutaj nic nie ma, tylko to są fajki, tak? Tak, to są fajki. To bierzemy. Idziemy jak cowboy. Ale oni nie palili chyba papierosów, tylko fajki. Nie wiem, nie znam się. Tu, tam, tam mamy bunkier. Znaczy kopalnię. Tutaj, no, nic tu nie ma, nie? Tam daleko parking jest, te parkingi to z dziesięciu kilometrów widać.
A droga kieruje się w inną stronę niż są parkingi, nie? To nic z tym nie zrobię. sto czterdziesty szósty kilometr. No, ale na razie nic się nie dzieje, więc bardzo dobrze. Mam nadzieję, że na tym się skończy, że nic się nie stanie i dojedziemy. Na spokojnie, o. Wiem na pewno, że można zginąć od takiego wjeżdżania w kaktusy, bo one bagują. No ale czasami w nie wjeżdżam, bo tak. Widzę domek przy drodze. O, wyprzedza mnie policja, super. Ten sam typ samochodu, policja, tylko że z elektrycznym silnikiem. O, o, policja się zaraz wykolei, no ojejku. Okej. Walnęli, o i mogą jechać, spoko. Kolejny domek, dobra, narzekałem, że tak mało domków jest. sto pięćdziesiąty kilometr, kolejny domek. O, cudowna droga, bardzo prosta. No i to jest kolejny sklep, no przecież to jest... Nie wiem, ta gra mnie nienawidzi. Zamiast dać parking z normalnym samochodem, to dają sklep. Albo jakiś, tak, to jest sklep chyba. Albo domek ten taki dziurawy chyba. Tak, to jest dziurawy dom, no nie. Ze wszystkich... Aha. Kaktus mnie zatrzymał, nie? Ja go wyjmę, bo pewnie od niego mogę zginąć. No. No. Nie mogłem wyjść. Ty, a to jest zwykły domek. Aha. Super. Czekolada. Ile tu jest syfu? To jest okno, nawet go wziąć nie można. Wiatrówka. Nic tu nie ma, naprawdę nic. No nic tu nie ma. No jak to? No to jedziemy dalej, nie, no to... Taka robota ma być, to nie.
sto pięćdziesiąty drugi kilometr. Pierwszy. A. Pod górkę jedziemy, ale to nie tak duży. Dobra. Bo na tych najwyższych górkach to wiecie, śnieżek taki... Znaczy kolor ziemi się zmienia na taki szary, że tak powiem, no taki szarawy. Nie mam żadnego takiego save'a, ale jak będzie jakiś, to wam screena najwyżej w relacji wrzucę. Z jakiegoś prywatnego save'a takiego. sto pięćdziesiąty drugi, no. Dobra, wkurza mnie ten dźwięk silnika i superchargera. Okej. Zobaczcie, ile tam gór jest w tle, nie? Z jednej nie ma w ogóle, a z drugiej jest dziesięć. Okej, policja jakoś dziwnie skacze, dziwnie się zrespiła. A i w ogóle nie wiem, o co chodzi, ale zwiększyłem częstotliwość pojawiania się tych N P C-ów i dalej się ich mało pojawia. Albo zmniejszyłem, pomajstruję jeszcze w tych ustawieniach. Nie wiem. No, no nie taka mała w sumie ta górka, ale... Nie, nie będzie tu śniegu. No nie będzie. Ale ładny widoczek. I później szybki zjazd będzie. Do dołu. Będzie można sobie zjechać, nie? Więc też fajnie, fajnie. I trzy czwarte paliwa, jeszcze mamy którąś tam beczkę. Ja tego diesla wiozę, bo liczę na autobus, bo mam supercharger, więc nie będzie jechać ledwo autobus pod górę, tylko będzie i jechać, albo sunąć przynajmniej. I to nie po takie, bo się zdarzają dwa razy stromsze. I kolejny, czy to jest znowu dom opuszczony? No nie wiesz, po prostu. Tak, to jest znowu opuszczony dom, no kto by się spodziewał.
Tam jest dom też, ale większy. Okej. Dobra, nic się nie stało, nic się nie wbugowało, nic. Oczywiście z nieba sobie spadną te rzeczy, no bo jak inaczej. Jeep się pojawił, no naprawdę. Ze wszystkiego. Co to? Olej. Nie chcę oleju. Czy... Nie wiem, ja jadę w dobrą stronę? No w dobrą stronę jadę. O co chodzi? Nikole... Nie, no dobra, nie mogę. Albo mam jakiegoś pecha do seedów. Albo nie mam. To był pierwszy losowy seed. I coś takiego, tak? Nieźle. O, już się prawie wypaliła ta fajka. Zobaczcie, jak ta postać leci z tym paleniem, nie? Dobra. I jedziemy. A, o, właśnie coś takiego powodują kaktusy, nie? O, kaktus. Leciał. Dobra, leżą sobie wszystkie lalki na tyle. Dwie na tyle też na siedzeniu, jedna obok mnie siedzi, tak? Dwie, okej. Dużo już mam tych lalek. W kolejnym odcinku policzymy, ile ich jest. Bo ja zbierałem chyba każdą. Chyba każdą zebrałem. Dobra. No nie mogę, nie mogę, nie mogę. Coś takiego, właśnie coś takiego. O! Generalnie, gdyby nie ten mod Attach Everything, to od tego kaktusa te wszystkie lalki by się poderwały w powietrze i zaczęły wylatywać przez dach. To tak wygląda. Bardzo mnie to irytuje w tej grze. Irytowało, już nie. Już na modach i jest spokojnie. O, i takich kamieni nie lubię. Dalej pod górę jedziemy w ogóle. O, ledwo. Królika. O, zobaczcie, ale w sumie nie jesteśmy tak nisko, bo tam się pełnowymiarowa, znaczy pewnie jakaś najmniejsza możliwa, ale się góra pojawiła i ona jest pod nami. I to mocno pod nami. To w sumie nie jesteśmy tak nisko.
O, ale w tym filmie przynajmniej jakąś większą tą ilość kilometrów zrobimy, nie? Bo tam było sto trzydzieści sześć, a już mamy sto sześćdziesiąt cztery. Prawie, to wiecie. Suniemy szybko po drodze. Zielony biom się szykuje, już widzę. No. sto sześćdziesiąt pięć kilometrów. No. Da się jechać. I troszkę do dołu, troszkę mocno chyba będzie do dołu. Tak, jest do dołu. No. Teraz cały czas do dołu jedziemy. A tam antena się zrespiła. O. A nie, to delikatne. Do dołu tam. Myślałem, że jakoś mocno. Troszkę podhamuję, bo to niebezpiecznie. W ogóle silnik wyłączę. Suniemy sobie bez. To po co paliwo marnować? Wiecie. Można jechać bez paliwa, to ja korzystam. sto siedemdziesiąt jechaliśmy. E, no tak le- lekko to wcale nie zjechaliśmy do dołu. Dobra. O, widzę. To jest garaż. No kurde, no i zobaczcie, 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 zobaczcie. Co się stało? Nic się nie stało. Zdechłem. Jedziemy coraz szybciej, no. Dobra. Gdzie mnie wywali? Podczas jazdy? W jakiejś... Nie. No i nie mamy kół. No i jesteśmy przed górką. sto pięćdziesiąty pierwszy kilometr. O, silnik na krew ma. No dobrze, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. I ja zapisuję grę. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa.